Pokażę wam moje karty Fans Favorites z kolekcji UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa. Karty Kick Off. E, przepraszam, karty Fans Favorite. Zaczynamy. Pierwsza karta. Snowkier z Holandii. Przepraszam, z Danii. Tak wygląda. Następna karta. Z Turcji. Ozan Tufan. Tak wygląda. Z Portugalii. Davido Pereira, które macie statystyki osiemdziesiąt siedem, dwieście sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt trzy i sześćdziesiąt sześć. Szwajcarii, ze Szwajcarii Denis Zakaria. Tak wygląda. Z tyłu tak wygląda ta karta. Następna karta z Rosji. Yuri Sirow. Tu macie statystyki osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i dwieście dwadzieścia. Z tyłu tak wygląda ta karta. Następna karta z Marek Hamsik z ze Słowacji. Z z Węgier Dominik Szoboszlai. Z Holandii Virgil van Dijk. Z z Włoch Marco Verratti. Tak wygląda. No i dwie ostatnie karty. Z Chorwacji Domaga yy, Domagoj Vida. No i przepraszam, z Chorwacji, no i to też Chor- no i kolejny też z Chorwacji Dejan Lov, Lovren. Rove, Lovren. Tak więc to by było na tyle. Tak więc do widzenia, hej, cześć.